Szanowni Państwo, dzisiaj pod osłoną nocy Sejm wysłucha informacji ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego dotyczącej Daniela Obajtka, tak naprawdę jego mrocznej przeszłości. Ta informacja jest możliwa tylko i wyłącznie dlatego, że wczoraj dzięki postawie kilkudziesięciu posłów Prawa i Sprawiedliwości, być może ich nonszalacji, a może celowego działania, umożliwiono wprowadzenie do porządku obrad tego bardzo istotnego punktu. Oczekujemy, że minister sprawiedliwości w dniu dzisiejszym przedstawi Polkom i Polakom prawdziwą historię Daniela Obajtka. Ta prawdziwa historia Daniela Obajtka jest znana prokuraturze od wielu lat. Ta prawdziwa historia została w sposób bardzo precyzyjny opisana w akcie oskarżenia, który prokuratura w Ostrowie Wielkopolskim skierowała do sądu w Sieradzu. Tam znajdziemy wszystkie odpowiedzi na pytania, które przez ostatnie wiele tygodni było często tutaj zadawane. O szczegółach tego aktu oskarżenia będzie mówił pan poseł Gramatyka. My mamy nadzieję, że Polki i Polacy dowiedzą się, jak to jest możliwe i dzięki komu człowiek o tak mrocznej przeszłości mógł dzisiaj i może dzisiaj pełnić tak ważną funkcję w państwie. Prezesa największej spółki energetyczno-paliwowej. To są pytania bardzo istotne, bowiem wydaje się, że jeśli tylko niewielka część z tych wszystkich informacji byłaby prawdą, to po prostu dyskwalifikuje taką osobę do pełnienia jakiejkolwiek funkcji. Ale również w akcie oskarżenia skierowanym w 2013 roku do sądu w Sieradzu znajdziemy odpowiedź, przynajmniej w części, skąd Daniel Obajtek miał środki finansowe na swój wielomilionowy majątek, którym już wówczas dysponował. A przypomnę, że pełnił wówczas funkcję wójta małej małopolskiej gminy Pcim. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ta sprawa jest niezwykle ciekawa. Ona się nadaje właściwie bez żadnych przeróbek na scenariusz dobrego filmu kryminalnego. W tej sprawie jest wszystko. W tej sprawie są koperty wypchane pieniędzmi, w tej sprawie są spotkania w małopolskich hotelach i restauracjach, w tej sprawie są gangsterzy tacy jak z filmu Killer, tylko dużo groźniejsi, bo nie tylko grozili, ale również bili. W tej sprawie jest ulubione przestępstwo państwa PiS, czyli fałszowanie faktur, zawyżanie wartości towarów. Na tej sprawie oskarżony Obajtek miał dorobić się co najmniej 800 tysięcy złotych. Tyle wynika z aktu oskarżenia. Czy Państwo mają świadomość tego, że ten akt oskarżenia został wycofany z sądu ze względu na prawo, które w ostatniej chwili przepychano kolanem i że on został wycofany z sądu nie po to, żeby tę sprawę umorzyć, Ale został wycofany właśnie po to, żeby uzupełnić materiał dowodowy, żeby ustalić, jak wyglądał obieg korespondencji w firmie, w której pracował oskarżony Obajtek. Sprawę cichaczem umorzono, a prokuratorzy, którzy wnieśli do sądu ten akt oskarżenia, mieli bardzo poważne problemy, bo wobec prokuratorów i wobec śledczych toczyło się postępowanie o przekroczenie uprawnień. To postępowanie również po cichutku umorzono, dlatego że prokuratura, która je prowadziła, nie dopatrzyła się znamion czynu zabronionego. Czyli śledczy wykonali swoją robotę dobrze. Czy potrafią Państwo uwierzyć w to, że jednym z przyczyn umorzenia postępowania przeciwko oskarżonemu Obajtkowi był fakt, że prokuratura nie jest w stanie w Polsce odnaleźć kluczowego świadka oskarżenia, że nie można się z nim skontaktować, a ktoś, z kim nie można się skontaktować, na pewno nie mówi prawdy, dlatego że jego postawa znamionuje brak szacunku dla wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Takie kuriozalne argumenty znajdują się w umorzeniu tego postępowania. Mam głęboką nadzieję, że dzisiejszej nocy dowiemy się więcej na temat tej sprawy. Chciałem podziękować tym 80 posłankom i posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy nie głosując nad tym wnioskiem, zapewnili tę właśnie dzisiejszą dyskusję.
W tej sprawie też dowiemy się, kim jest prezes, szef Daniela Obajtka, bo ku zaskoczeniu pewno wielu nie jest to prezes Jarosław Kaczyński. Dlatego też dzisiaj kierujemy z tego miejsca pytania i żądamy od pana ministra Zbigniewa Ziobry, aby przygotował i solidnie przedstawił swoją informację. Trudno na to liczyć, bo trzeba podkreślić, że są też duże związki Daniela Obajtka i Zbigniewa Ziobro. Mają wspólnego obrońcę. Ten sam obrońca broni Zbigniewa Ziobrę, jak również Daniela Obajtka. Ale pomimo to chcemy, aby dzisiaj opinia publiczna usłyszała odpowiedzi na kluczowe pytania, bo w tej sprawie nie ma przypadku. Jaką rolę odgrywali w tej sprawie politycy PiS-u? Dlaczego sprawa została zabrana z prokuratury okręgowej, z prokuratury w Ostrowie Wielkopolskim, przeniesiona do prokuratury okręgowej w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie sprawą osobiście zajęła się Magdalena Witko, pani prokurator, a prywatnie żona byłego posła PiS-u i prezydenta Tomaszowa Mazowieckiego. Chcemy, aby minister odpowiedział, jaką rolę odegrała trójka senatorów, którzy wystąpili do prokuratora generalnego z wnioskiem o kasację, w tym w szczególności brat Obecnego komisarza Unii Europejskiej do spraw rolnictwa, pana komisarza Wojciechowskiego, który wówczas pełnił funkcję komisarza, a pan senatora, a pan komisarz wówczas był obrońcą, jednym z obrońców Daniela Obajtka. Kolejna kwestia, jak to się stało, że w 2016 roku, tuż po przejęciu władzy przez PiS, politycy PiSu dokonali zmian w prawie karnym tak, aby możliwe było wycofanie aktu oskarżenia z sądu w Sieradzu. To niespotykana historia i ewenement chyba na skalę światową. Jak to możliwe, że zmieniono prawo dla Daniela Obajtka tak, aby akt oskarżenia mógł być wycofany celem uzupełnienia i podobno zaostrzenia kar w stosunku do prawomocnie już skazanych osób, aby gangsterzy siedzieli znacznie dłużej w więzieniu. Finał jest taki, że nigdy już powtórnie akt oskarżenia do sądu nie wpłynął. Na te wszystkie odpowiedzi liczymy w trakcie informacji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Dziękujemy. Jeśli są pytania, to prosimy.
Ja mam pytanie odnośnie ustawy antykorupcyjnej. Dzisiaj ma Sejm nią się zająć. I takie pytanie, jak państwo będą głosować nad tą ustawą i też co o niej myślą.
Jak sądzimy, to jedno z uzgodnień Prawa i Sprawiedliwości i Kukiza w tym zakresie. Ograniczenia wpływają na zakaz zasiadania w radach nadzorczych, na przykład w samorządach, w których samorządy lub Skarb Państwa ma swoje udziały. Po rozpatrzeniu tego punktu będziemy podejmowali decyzję w tym zakresie. Zobaczymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.